Rekonstrukcjach przedstawiani jesteśmy jako ofiary. No i co z polityką historyczną, która też staje się coraz bardziej popularna?
Polityka historyczna jest okrutna i wspaniale się ją przyjmuje. To znaczy zazwyczaj jest podawana w nowoczesnej formie, która porywa. Przykładem może być serial Czas Honoru, którego ja jestem fanką i który absolutnie jestem w stanie poddać się wszystkiemu, co oni mi tam pokazują i wciągnąć się w losy, jednocześnie mając gdzieś z tyłu głowy, że jest to tak naprawdę wyidealizowana, szalenie estetyczna, bo przecież tam są przystojni aktorzy i piękne kobiety, bajka o naszych losach w czasie drugiej wojny światowej, gdzie nigdy nie byliśmy ofiarami właściwie. Zawsze zwyciężaliśmy, boso, ale w ostrogach, jak mówił Stanisław Grzesiuk, trochę z motyką na słońce, romantycznie. I to jest coś, co podaje nam się w bardzo różnych formach. Przykładem może być Muzeum Powstania Warszawskiego i sklepik, który oferuje nam bluzki powstańcze, znaczki z Polską walczącą. Ja widziałam ostatnio nawet przy okazji serialu Czas Honoru taki plecak kostka wojskowy z wyhaftowanym tytułem serialu. Jak chcemy, to możemy być w ogóle w powstaniu, w każdej chwili. I jeżeli chcemy mieć przygodę, to wystarczy przypomnieć sobie, co się działo 60 parę lat temu. Ja nie mam pojęcia, co się dzieje w młodych głowach. Pamiętam, że mój syn, kiedy po raz pierwszy z klasą, to była chyba pierwsza klasa, odwiedził Muzeum Powstania Warszawskiego, to przyszedł z kolegą i zapytał się, kiedy będzie wojna. Dla nich po tym, co zobaczyli, co usłyszeli, to było oczywiste, że wojna wpisana jest w historię Polski. I jakby jest to kwestia tylko z kim, kiedy i co my wtedy zrobimy. Ja naprawdę nie mam poczucia, że to wieczny taki element zagrożenia w tym takim też dyskursie, którego używają politycy, to jest dobry sposób na to, aby zastraszać coraz to nowe pokolenia albo szantażować ich dokonaniami historycznymi. Z drugiej strony ja również zajmuję się Powstaniem Warszawskim i jestem w niekończących się wojnach z Muzeum Powstania Warszawskiego, jednocześnie robiąc z nimi różne rzeczy. I to myślę, że stanowi przykład tego, jak ja sama wadzę się z tym problemem i z tym tematem. I Dzidzia jest tego przykładem. Między innymi byłam współautorką filmu dokumentalnego Powstanie w bluzce w kwiatki, który dotyczył kobiet w czasie Powstania Warszawskiego, zarówno tych zaprzysiężonych, jak i osób cywilnych. I narracje samych kobiet, które przeżyły Powstanie Warszawskie, były bardzo różne. Począwszy od tej, która była w AK, która mówiła, że to był skandal, że ona po prostu by gołymi rękoma wymordowała Tych, którzy wywołali Powstanie Warszawskie, jednocześnie przecież biorąc w nim udział. I mając na półce, zwróciłam uwagę, kiedy z nią rozmawiałam, mnóstwo książek o Powstaniu Warszawskim. Tak? Czyli to jest jakiś temat, który cały czas gdzieś tam w niej siedzi. Były też kobiety, które do zdjęć ubierały się w medale, w mundury. Były cały czas w ogóle w tym Powstaniu Warszawskim, mimo tego, że miały 80 parę lat. Były tak bardzo różne podejścia i ja mam wrażenie, że to jest coś, czego polityka historyczna nie zauważa, to znaczy tą ambiwalencję. Zwykło się mówić o tym, że jest się albo przeciwnikiem Powstania Warszawskiego, albo jest się za Powstaniem Warszawskim. Tak jakby to w ogóle była jakaś, nie wiem, drużyna piłkarska, której można kibicować albo nie. A poza tym to już było, to znaczy to też jest tak, że my cały czas się z tym wadzimy, a to już było 60 parę lat temu. Co jest w tym temacie takiego, że nas nadal uwiera, mimo tego, że już mamy inne tematy i ta polityka historyczna albo polityka przyszłościowa mówi o nas, że jesteśmy non-stop w zagrożeniu, Niemcy, Rosja, wszyscy po prostu chcą na nas napaść i nas rozjechać. A mimo wszystko my cały czas toczymy boje. Jak się wejdzie na fora internetowe historyków czy historyków amatorów, to można zobaczyć niekończące się dyskusje, gdzie oni naprawdę idą na noże, kłócąc się między sobą, czy decyzja tam generała jakiegoś z 5 sierpnia 44, żeby przejść kruczą, a nie polną, to była słuszna, czy nie. Dla mnie to jest coś niesamowitego, ale ja absolutnie nie lubię ani pytań, czy Powstanie Warszawskie to był dobry pomysł, czy nie, a jeszcze bardziej nienawidzę pytań, które się zadaje, a co ty byś zrobiła, gdyby wybuchło Powstanie Warszawskie? Pytanie, które zadaje się często dzieciakom lat 10-11, które one kompletnie nie mają pojęcia, co to w ogóle jest pokój, co to jest wojna i bardzo dobrze, niech nie mają tego pojęcia i tak serwisy informacyjne są w stanie dać zwłoki o godzinie 12 w południe, zresztą przy okazji ostatniej rewolucji na Ukrainie, na Majdanie, można było zobaczyć moment śmierci ludzi po prostu jedząc kanapkę. I to naprawdę jest już taka profanacja jakby tego, co się dzieje wokół wojny, że pytania o tym, co by się stało, gdyby teraz wojna wybuchła i jak ja bym się zachowała, to są po prostu jakieś absurdalne właśnie zabawy w wojnę, które ja uważam, że są bardzo szkodliwe. Jednocześnie uważam też, że pamiętanie o tym i dbanie o historię jest bardzo ważne. Więc ja gdzieś się w ogóle wymykam tej takiej wojnie wręcz, czy kłótniom, że tutaj prawica z polityką historyczną i lewicowcy, którzy negują sens. W ogóle chcę być gdzieś poza tym, ponieważ też zawsze, kiedy są takie historie, to ja gdzieś szukam pojedynczych losów, pojedynczych osób i to jest dla mnie tu najważniejsze.
Chcąc zmienić temat, proszę nam opowiedzieć o Fundacji Mama.
Już zaraz. Aż po tym powstaniu musiałam przepłukać usta z tych emocji. Fundacja Mama to jest organizacja, którą założyłyśmy z koleżankami już teraz ponad 8 lat temu i która zajmuje się prawami matek i rodzin w Polsce i działa na bardzo różnych płaszczyznach i poziomach, bo i dotyczy nasze działania rynku pracy, kwestii ekonomii, ale kwestii też kulturowych czy stereotypowych, bym powiedziała. Również dużo zajmujemy się kulturą i chcemy pokazać, że to, że rodzi się dziecko czy zakłada się rodzinę, nie oznacza to, że mamy czytać tylko i wyłącznie poradniki dla matek, bo nasz umysł pracuje tak, jak pracował do tej pory. Nawet powiedziałabym, że wręcz na zwiększonych obrotach. I też działamy przeciw takiemu wykluczeniu społecznemu matek z tej przestrzeni wspólnej. Mamy między innymi kawiarnię, która ma tanie kawy i herbaty po to, żeby mama mogła wyjść z domu z dzieckiem czy dziećmi, spędzić czas z innymi kobietami, żeby nie czuć się wyalienowana w czasie przede wszystkim tego wczesnego macierzyństwa. No ale robimy też różnego rodzaju kampanie społeczne, które mają na celu też pokazanie tych problemów mam. Jak już mówiłam wcześniej, związanych z rynkiem pracy, ale też prawnych, psychologicznych. Jesteśmy również taką grupą nacisku, jeśli chodzi o władze lokalne, na przykład jeśli chodzi o bariery architektoniczne, czyli wspólną naszą walkę z osobami niepełnosprawnymi. Zawiązałyśmy Federację Kółeczkową, czyli wszystkich tych, którzy się poruszają na kółkach albo z kółkami, którzy mają te same problemy braku podjazdów, wysokich krawężników, krzywych chodników i tych mitycznych kilku schodków, które uniemożliwiają wejście gdziekolwiek. Ale również staramy się naciskać na takim, powiedziałabym, poziomie parlamentarnym. Ja jestem między innymi w jury konkursu Pary Prezydenckiej Dobry Klimat dla Rodziny, który nagradza inicjatywy w województwach i miastach, które są takie prorodzinne, chociaż ja nie lubię tego słowa, bo zbyt często się go używa, ale takie, które pokazują rodzinę jako coś, co, tak jak mówi tytuł, ma dobry klimat, tak, że to naprawdę nie jest koniec świata, jak się urodzi dzieci, można robić z nimi tysiące różnych rzeczy, zwiedzać miasta, kraj i po prostu dobrze bawić. I tak naprawdę to nasze działanie w ramach fundacji jest skierowane albo bezpośrednio do kobiet, czyli porady, takie już indywidualne prace, tak, których nie widać na co dzień, porady psychologiczne, prawnicze, ale również wychowawcze, szkolenia, warsztaty, grupy wsparcia, klub mam, który też prowadzimy od kilku lat, ale też są takimi działaniami, powiedziałabym, systemowymi, to znaczy takimi, które Mamy nadzieję, że sprawią, że pewne ustawy zostaną wprowadzone. W tym roku zajmowałyśmy się kwestią nastoletnich matek i tym, że dziewczyny, które nie skończyły 18 lat, właściwie nie mają prawa do tego, aby opiekować się swoim biologicznym dzieckiem, co bardzo często jest dla nich trudne. Począwszy od takich prozaicznych spraw, jak na przykład, nie wiem, wypisanie się ze szpitala po porodzie, przez podjęcie becikowego czy innych form wsparcia finansowego. No to są takie kobiety, dziewczyny zawieszone w próżni prawnej. I wspólnie z profesor Moniką Płatek 2 tygodnie temu zorganizowałyśmy taką konferencję, czy to się nazywa takim obywatelskim wysłuchaniem w Sejmie i mamy nadzieję, że ktoś nas wysłucha i że ta sytuacja prawna nastoletnich mam się zmieni.
Dzisiaj istnieje możliwość kupienia też tego zbioru felietonów Mama ma zawsze rację, gdzie o ciąży pisze Pani, o porodzie, o depresji poporodowej, o tym takim zdziecinnieniu mam czasami, czy takim tak mocnym utożsamieniu się z niemowlakiem, że może stać się to dla mamy aż trudne, czy jakoś autodestrukcyjne. O jakim macierzyństwie Pani pisze?
O macierzyństwie, które podglądam przy okazji kobiet, które przychodzą do fundacji. Trochę też piszę oczywiście o swoich doświadczeniach, natomiast bardzo dużo wyśmiewam. Znaczy, nie chcę powiedzieć, że wyśmiewam <laughs> problemy matek, bo to zabrzmi bardzo dziwnie w kontekście mojego działania w fundacji, ale próbuję jakby gdzieś tam spuścić powietrze z tych balonów, stereotypów czy jakichś takich tematów tabu, które uniemożliwiają nam cieszenie się po prostu z tego macierzyństwa. To cieszenie się z macierzyństwa jest bardzo często trudne. Jeżeli powiedziałabym do kobiety, nie wiem, matki niepełnosprawnego dziecka, która mieszka gdzieś na wsi i musi dojeżdżać PKS-em na rehabilitację 2 razy w tygodniu, ej, weź się uciesz ze swojego macierzyństwa, zobacz, przecież jesteśmy takie szczęśliwe mając dzieci, no to pewnie uśmiechnęłaby się i nie powiedziała nic. Więc to ucieszenie się to tak naprawdę też jest znowu ironia. Ja staram się obrócić w żart te wszystkie problemy, z którymi stykają się matki i trochę pokazać, że to nie jest sytuacja, która zdarza się indywidualnie, że my wszystkie zazwyczaj mamy podobne problemy, niezależnie od tego, czy jesteśmy bogate, czy biedne, czy wierzące, czy niewierzące, czy wyznające taki system wartości, czy inny. Kwestie związane z rodzicielstwem w Polsce są bardzo często podobne w różnego rodzaju rodzinach i to myślę, że jest taki wspólny mianownik tych felietonów.
<clears throat> Taki głos słyszałam przed spotkaniem, gdy tutaj w Koszalinie oczekiwaliśmy na Pani przybycie, że to bardzo dobrze, że Pani jako feministka też zabiera głos, jeśli chodzi o macierzyństwo, jakoś tak nie krępuje się o tym mówić. Zresztą jest Pani związana z fundacją, więc to też mówi samo za siebie. Ale wracając do tego feminizmu, chciałam zapytać, czy ma Pani <laughs> jakiś pomysł na to, dlaczego kobiety tak bardzo boją się tego określenia? Ja przeczytałam w wywiadzie z Martą Konarzewską, powiedziała Pani coś takiego. Wzrusza Panią, gdy na przykład widzi Pani na Powązkach wyryty napis emancypantka i nie wydaje się Pani, żeby teraz ktoś zdecydował się wyryć na nagrobku współcześnie zmarłej kobiety, działaczki kobiecej, podpis feministka. Dlaczego?
No, wszyscy wiemy, jak ten wyraz się kojarzy i mimo tego, że mamy XXI wiek, to ja jakiś czas temu pisałam tekst historyczny o modzie feministek i sufrażystek i sufrażetek, bo to była ta radykalna odnoga sufrażystek, emancypantek i tych feministek drugiej fali związanych z burzliwymi latami 60. na Zachodzie. No i przy okazji pisania tego tekstu też analizowałam artykuły, głównie karykatury sufrażystek z końca XIX wieku. I te wyobrażenia feministek, kobiet walczących o prawo, przypomnijmy wtedy w ogóle prawo do głosowania, prawo do tego, żeby zostać obywatelkami, a właściwie inaczej, żeby uznano oficjalnie, że kobiety to też obywatelki. Teraz coś nie do pomyślenia. I ten sposób, w jaki opisywano te kobiety, właściwie nie odbiega zbyt wiele od sposobu, w który pokazuje się czy opisuje współczesne feministki. Są to oczywiście histeryczne, rozszalałe baby, wszyscy znamy te opowieści. Wygląd zewnętrzny, no Jezus Maria, jeszcze już gorzej być nie może. Oczywiście zagrabiające rodziny, nienawidzące dzieci, no wszystkie te rzeczy, które się pojawiają, też pojawiały się przy okazji debaty genderowej. A potem najpierw czytam takie rzeczy, przypominam sobie, a potem przypominam sobie i myślę o moich koleżankach feministek, które na co dzień w większości jednak pracują w różnego rodzaju organizacjach pozarządowych albo pracują gdzie indziej, a w chwilach wolnych na tak zwanym wolontariacie, chociaż praca w organizacji pozarządowej to głównie <laughs> wolontariat. Działają na rzecz innych kobiet i myślę sobie, że tak naprawdę ja gdzieś już jestem też zmęczona taką walką z wiatrakami i próbą udowodnienia niczym siłaczka, że nie, nieprawdą jest, że nie wiem, działamy tylko raz w roku przy okazji manify. Nieprawdą jest, że nienawidzimy mężczyzn, bo to są takie truizmy, że jeżeli ktoś w XXI wieku nie jest w stanie, już chciałabym kiedyś powiedzieć w encyklopedii, ale teraz naprawdę w Wikipedii, znalezienia definicji feminizmu i zobaczenia też tego, że gdyby nie feministki, to nie mogłybyśmy się kształcić, nie mogłybyśmy głosować, nie mogłybyśmy kandydować do parlamentu, co szczególnie powinno być ważne, jeśli chodzi o niektóre posłanki, które w tej chwili obserwujemy w polskim parlamencie, żeby im jednak to przypomnieć. Zresztą w zeszłym roku prowadziłam wycieczkę śladami kobiet po Warszawie dla posłanek Sejmu, ponieważ powiedziałam im, że mają na kolanach przyjść po prostu pod na przykład miejsce, gdzie kiedyś była redakcja gazety Ster prowadzonej przez Paulinę Kuczarską-Reinschmit, dzięki której między innymi mogą siedzieć i pracować tam, gdzie pracują. Ale tak naprawdę gdzieś ta praca codzienna kobiet na rzecz innych kobiet, czy one się będą nazywać feministkami, czy będą mówić nie jestem feministką, ale ja już jakby wyleczyłam się z tego, to znaczy wyleczyłam się z frustracji i takiego poczucia niesprawiedliwości, że same kobiety kobietom zgotowały ten los i same jakby boją się tego wyrazu. Ale też rozumiem to, bo w ogóle ludzie zazwyczaj nie chcą się określać. I nawet jeżeli mają poglądy podobne do jakiejś grupy społecznej, to nie chcą tej szufladki. Ona jest bardzo często ograniczająca. I ja sama, ponieważ zawsze mówiłam, tak, jestem feministką, następne pytanie proszę, też gdzieś jestem w pewien sposób, nie chcę powiedzieć ofiarą, ale często też jakby muszę właśnie się tłumaczyć, muszę coś tam wyjaśniać, co dla wielu osób bywa wkurzające, no bo ile można, mówiąc wprost. Ale mam wrażenie, że odczarowywanie tego wyrazu, tego sformułowania czy tej nazwy jest bardzo ważne, natomiast nie wymagam tego od innych kobiet. Po prostu jeżeli nie są feministkami, to niech już nie mówią o tym, tylko mają gdzieś z tyłu głowy, że to, że skończyły szkołę, to, że mają pracę taką, jaką mają, to najczęściej jest efekt długo, długoletniej pracy feministek właśnie.
Czy ktoś z Państwa ma ochotę zadać pytanie? Jeszcze teraz przed...
Może ja. Chciałbym się
Podejść z mikrofonem?
Znaczy ja słyszę jakby co, nie wiem jak Państwo.
Aha. No to dobrze. To
Chciałbym się zapytać pani, co radziłaby pani autorom przed debiutem książkowym? Czy lepiej jest próbować wydać książkę własnym sumptem, czy atakować korporacje wydawnicze? I jak pani wspomina swój debiut? Jak doszło do niego od strony organizacyjnej?
Moim debiutem to jest powieść Kieszonkowy Atlas Kobiet i została ona wydana w dość niewielkim wydawnictwie H-Art z Krakowa. Niewielkim, ale takim, który już tam kilka autorów, autorek mają na przykład paszport polityki, więc gdzieś takim zauważalnym, tak? Ale spojrzeć na to, to na pewno nie jest korporacja, chociaż nazywa się korporacja H-Art, ale to raczej ironia. I pierwotnie fragmenty tekstu ukazywały się w internecie na portalu Feminoteki i nie były pisane po to, aby był jakikolwiek ciąg dalszy. To raczej były takie sceny z życia bazarowego. I jedna z moich koleżanek, która już wtedy opublikowała swoją powieść w Harcie, mówię tu o Marcie Dzido, przeczytała te teksty i powiedziała: słuchaj, to w ogóle jest bardzo fajny pomysł na to, aby go rozbudować, aby to była jakaś fabuła i być może powstała z tego książka. I ja, ponieważ posłuchałam się koleżanki, jakby, która już miała ten debiut za sobą, uporządkowałam ten tekst, podopisywałam i wysłałam w formie wydruku do Krytyki Politycznej, ponieważ wtedy z H-Artu odszedł jakby jego założyciel i przeszedł do Krytyki Politycznej, więc ja już nie po wydawnictwie, tylko po osobie chciałam go tam gdzieś prześledzić, ale on nie miał czasu, może nie chciał czytać tego tekstu i podrzucił go właśnie do wydawnictwa Hart i to kilka miesięcy trwało. Ja nie miałam oczywiście żadnych informacji. Mówiąc szczerze, pogodziłam się z tym, że no to nic z tego nie będzie, trudno. I pewnego dnia dostałam maila: cześć, jesteśmy zainteresowani wydaniem twojej książki w ogóle zaraz, już. Oczywiście jej było połowa rozgrzebana, szok, niedowierzanie. I mówiąc szczerze, 2 miesiące później była całość, a 3 miesiące później była premiera. Więc jeżeli miałabym prześledzić ten proces wydawniczy i debiutu, to on był dość szalony. Myślę, że tutaj oczywiście łut szczęścia też jest bardzo ważny, ponieważ to już chodzą legendy o tym, ile przychodzi, nie powiedziałabym rękopisów, ale teraz wydruków z komputera, czy mailowych plików debiutantów i wydawnictwa po prostu mają potąd. To jest łut szczęścia, że ktoś dłużej zatrzyma się przy naszym tekście. Jedna osoba może to zrobić, ale druga mogłaby w tym tekście nie znaleźć nic ciekawego. Więc tak naprawdę to też jest potem oczywiście długa praca z redakcją i z tym, żeby ten tekst wyładzić. Polecałabym konkursy. Ja sama jestem świeżo po konkursie ogłoszonym przez wydawnictwo Znak na powieść. Przeczytałam ich 13, a na konkurs przyszło Z 600? Nie chcę skłamać i to powieści, a nie opowiadań. Na szczęście ja nie <laughs> musiałam wszystkich czytać, bo było jakby etapy pracy jury. Natomiast wtedy pomyślałam sobie, a właściwie zobaczyłam coś, co już podejrzewałam wcześniej. Znaczy cała Polska nie tylko biega, ale pisze. Znaczy myślę, że więcej osób pisze niż czyta. To jest niesamowite i to naprawdę nie były, przecież powieść, no to jest wstęp, rozwinięcie, zakończenie, 200 stron, 150 stron, to jest mordercza praca. A mimo wszystko ludzie piszą, bo mają takie poczucie i to byli debiutanci, to znaczy taki był warunek, żeby ten tekst nigdzie wcześniej nie był opublikowany oczywiście, ale też zgłaszany do innych konkursów, więc oni pisali tak naprawdę dla siebie, bez jakiegoś takiego poczucia, że się uda, że to się wyda. Oczywiście biorąc udział w konkursie zazwyczaj mamy takie poczucie, że może tym razem wydadzą, ale to tak naprawdę po prostu było pisanie gdzieś z wnętrza. To jest niesamowite. Natomiast self-publishing jest bardzo fajny, bo jest jakby obejściem jakby tych wszystkich właśnie meandrów wydawniczych, kto kogo lubi, kto kogo nie lubi, kto co o tym napisze, bo to ten z tego wydawnictwa. No niestety, jak każdy rynek, jak każde grupy społeczne, tak w przypadku i krytyków literackich wydawnictw to po prostu te animozje, ale też między redakcjami są naprawdę takie, że aż czasem czuję się jak w szkole podstawowej, gdzie tamten tamtemu powiedział, tamten się obraził. Bardzo skomplikowane dziś odnaleźć się w tym wszystkim. Natomiast to, co bym radziła, albo inaczej to, co zauważam w self-publishingu, to jest też to, że bardzo często tam nie ma redakcji i korekty. I to jest coś, co jest, myślę, że bolączką. Ja sama bardzo doceniam ludzi, którzy pracują nad moimi tekstami i dostaję szału, jak wysyłam do gazety tekst i nie mamy żadnych uwag, pani Sylwio. Jak to nie macie uwag? Ale dobry, zły, co poprawić? Nie, no nie, jest dobry, jest dobry. Na zasadzie copy-paste, tak? Kopiuj, wklej, przenosimy to do magazynu czy do gazety. Dla mnie to jest bez sensu, bo to nawet nie o to chodzi, że ja mam jakieś potrzeby dyskusji na temat mojego tekstu, chociaż to jest bardzo dobre, ale nigdy nie jest tak, że tekst jest dobry, idealny, jak tylko się go stworzy. Zawsze chociaż niewielkie poprawki się przydają i w self-publishingu myślę, że jest duża pułapka tego, że po prostu ktoś nie przeczytał tego tekstu oprócz nas. I to nie tylko może być życzliwa nam ciocia, która powie, Boże, cudownie, tylko to powinien być nieżyczliwy redaktor.